Chcesz też trochę? Weź trochę. Śmierdzi ci z buzi. Dobre, pomarańczowe. Z żabki. Lizak, lizak w sprayu. Mhm. Przepraszam cię za głosy w tle, ale moi sąsiedzi są narkomanami albo są opętani i są bardzo hałaśliwi i słychać krzyki, słychać tańce, słychać gody, rytuały, odgłosy rzygania i wszelkiego wszeteczeństwa. Tak. Okej. Z czym do mnie przychodzisz? Hmm. Tak jak większość ludzi do mnie. Przypuszczasz, że ktoś na ciebie rzucił klątwę. Mhm. To by też wyjaśniało ten brzydki zapach z ust. Tak, kiedy na człowieka jest rzucona klątwa, to wtedy dzieją się z nim bardzo różne rzeczy. Podupada zdrowie fizyczne, psychiczne, duchowe, każde. Seksualne. Staje ci w ogóle. No właśnie, to może być przyczyna. Um, Okej. Więc opisz mi, co się dzieje. Mhm. Okej. Rozumiem, wszyscy znajomi się od ciebie odwrócili nagle. I... Okej, ale wcześniej miałeś znajomych, tak? Okej. Nie tylko na Facebooku, w prawdziwym życiu, w realu byli znajomi, dobrze. E, rodzina, okej, również. I bez żadnego ostrzeżenia, bez żadnego powodu. Mhm. Twierdzą, że się zmieniłeś. Jest to możliwe, kiedy klątwa jest rzucona na człowieka, zmienia się twoja energia i ludzie nie chcą z tobą przebywać. I z reguły ludzie nie wiedzą, dlaczego nie chcą z tobą przebywać. Po prostu czują, że jest coś nie tak, ale nie, nie umieją tego wyartykułować, nazwać tego. A po prostu jest do ciebie przyczepiona jakaś zła istota, która obniża twoją częstotliwość energii i odpycha ludzi od ciebie. No, no. Dobrze. Okej. Oni są coraz głośniejsi. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza. Dobrze. I co się jeszcze dzieje? Okej, pogorszyły ci się oceny. Dostałeś ostatnią jedynkę z matematyki. Okej. A nie sądzisz, że przyczyną, dla której dostałeś jedynkę z matematyki, na przykład jest to, że jesteś pierdolonym leniem? Nie, nie jest to możliwe. Uczyłeś się cztery godziny.
Przez pięć dni pod rząd. Co daje, co daje nam dwadzieścia godzin. Wow, dużo. A z czego to było konkretnie? Mhm. Procenty. Mhm, mhm. No to w takim wypadku albo masz ujemne I Q, albo faktycznie ktoś rzucił klątwę. Okej, ale wcześniej miałeś same piątki. Okej, bez ściągania, bez ściągania. Okej, okej. Mhm, to może być klątwa, to może być klątwa. Coś się jeszcze dzieje. Mhm. Nie umiesz flirtować z dziewczynami, od razu uciekają. Nawet do nich nie podejdziesz, a one już są w promieniu pięciu kilometrów od ciebie. Mhm, mhm. Rozumiem, rozumiem. Okej. I też wszystko cię boli, tak? Mięśnie cię bolą. A wcześniej prowadziłeś aktywny tryb życia, siłownia, bieżnia. Mhm, mhm. A teraz nie możesz nawet rączki podnieść, ojej, boli cię, boli cię. Mhm, mhm, mhm. Dobrze. I też czujesz depresję, smutek, lęki się pojawiły, lęki się pojawiły. Czego się boisz? Mhm, mhm. Hmm. To może być albo okres dojrzewania, albo właśnie no, klątwa, jak mówiłem. Zaraz się przekonamy konkretnie. Mm. Dalej ci śmierdzi z buzi. Mm, słodkie. Mm, teraz mm, weźmiemy takie specjalne urządzenie, które jest zapieczętowane, żeby chronić je przed złymi energiami. All right. All right, all right. Zaprojektowane po to, żebyś poczuł się właśnie all right. Okay. I teraz żebyś się mógł nie ruszać, nie mówić, nic nie robić. Najlepiej nie oddychać. Jakbyś mógł na chwilę przestać przejawiać jakiekolwiek funkcje życiowe. Będę dotykać cię tym specjalnym urządzeniem po twoich punktach czakry. Mm, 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 shut up, shut the fuck up. Shut, shut, shut the fuck up, shut the fuck up. Mhm, mhm. Okej, czakra serca. Okay, czakra splotu słonecznego, okej, sakralna. Rozszerz nogi, tutaj czakra podstawy, okej, okej. Czakra mm, trzeciego oka, czakra. Okej, tutaj jest zablokowane mocno. Mm. Mm. Wszystkie czakry mają jakieś niestety defekty. Nie są naładowane albo są naładowane za bardzo. Mamy tutaj dysproporcje. Szczególnie mam problem tutaj z czakrą, czakrą, czakrą korony. Tam jest coś nie tak i żeby ją oczyścić, żeby się do niej dostać, będziemy musieli cię ogolić na łyso, żeby móc do niej dotrzeć. Dobrze, mam tutaj golarkę.
No. Wyglądasz jak mnich. Doskonale. Teraz zapalę sobie kadzidło. I będę mm, po kolei odprawiać mantry nad twoimi czakrami, żeby je odblokować. Mhm. Bo na słabe czakry mm, zjeżdżają się właśnie wszystkie złe energie, więc jeśli chcemy się pozbyć klątw, wpierw musimy cię energetycznie mm, wzmocnić, ok? Fire, fire. Mhm, zapalone. Jak zresztą widać. Shut up, shut up, shut up. Pozwól mi robić swoje. Przepraszam. Masz tyle złej energii, że czuję, że ona się udziela również mi i muszę się bronić energetycznie. Muszę wziąć mojego asystenta. Się troszkę do niego poprzytulać. Mm, Okej, już mi lepiej. I przechodzimy dalej. Okej, czakry są oczyszczone. I mm, wezmę teraz nożyczki i będę odcinać od ciebie wszelkie złe energie, które się do ciebie przylepiły, jakieś demony, złe istoty ze światów, złowrogie elfy, wkurwione wróżki, wszelkie istoty, które są dla ciebie nieodpowiednie, będziemy je wycinać. Bo nie wiadomo, co się do ciebie przykleiło w momencie, kiedy ktoś na ciebie rzucił klątwę. Tutaj jest jakiś demon. Bierzemy go, bierzemy go, bierzemy go. Dobrze. Wyciągamy, ucinamy. Wyciągamy, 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 ucinamy. Wyciągamy, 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 ucinamy. Wyciągamy, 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 ucinamy. Wyciągamy, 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 wycinamy, wyciągamy, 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 wycinamy, wycinamy, wyciągamy, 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 wycinamy, wyciągamy, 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 wycinamy. Dobrze. Stój. Chuchnij mi. Już ci tak nie wali. Być może to oznacza, że demon, który zanieczyszczał twoje życie i twój oddech, który walił i cuchnął i jak rozbite jajka na słońcu przez tydzień. Ja się pogubiłem. <clears throat> Okej. Upsi. Przepraszam. Mm. Okej. Teraz, żeby mieć pewność, że żadne demony do ciebie nie wrócą, poczytam jakiś wiersz z mojego tomiku poezji, o którym zapomniałem, że go wydałem i który został kupiony przez zbyt małą ilość osób. Więc jeśli możesz, to kliknij link w komentarzu, to znaczy w opisie, i kup ten tomik. To znaczy jestem wdzięczny za każdy zakupiony tomik, ale jednak dawno nikt nie kupił, od dwóch miesięcy, więc jednak sprzedaż stanęła w miejscu i otworzymy na losowym. O! Wiersz nazywa się Hoponopono. Uwaga. Gdy w lodówce tylko pasza, kocham, dziękuję, przepraszam. Gdy nie spada z nieba kasza, kocham, dziękuję, przepraszam. Gdy za ciężka moja tasza, kocham, dziękuję, przepraszam. Gdy na twarz się przewracam, kocham, dziękuję, przepraszam. Gdy chcę umrzeć, dobra nasza, kocham, dziękuję, przepraszam. Ech, cham, chuje, odstraszam. Więc odstraszam wszelkie demony z ciebie. Ping, ping, ping. I tak, wizyta kosztuje sto złotych, ale jeszcze za pięćset złotych będziesz musiał wziąć ode mnie parę ziołowych specyfików. To bierzesz jako pierwsze, masz tutaj opisane jedynkę. Tutaj mamy taki specjalny spray, dwójka. I tutaj mamy taki specjalny spray, no widzisz trójkę napisaną. I to jest, żeby utrzymać twoją, twoje poziomy energii w równowadze, żeby z powrotem się te gówna do ciebie nie przykleiły. Ok? Dobrze. Jesteś wolny od wszelkich klątw. Miło mi, że mnie odwiedziłeś. Poleć mnie znajomym i rodzinie, których nie masz, ale pewnie ich odzyskasz dzięki temu, że klątwa już dłużej nad tobą nie wisi. <laughs> No więc...